Witam serdecznie wszystkich swoich fanów TikTokowych, YouTube'owych. Lecimy z nową nutą. Let's go! Także trzy, dwa, jeden. Latasz sobie B M W, idź za przeproszeniem z taką furą do pizdu. Może kup sobie tutaj kurczę lepszą. Wsiadasz tutaj w betę, gazodechy. Kurczę kielicha nie wypijesz, dobrze sobie żyjesz. Każdy się chwali tu B M W, że umie polatać tutaj bokiem. No i co z tego? Jak nie oszczędzasz, ziomek, i nie chowasz pieniędzy, to za przeproszeniem chuj z tego. Nie nazywaj mnie kolegą. Yo! No i tak, bo to dobry znak. B M W może kurczę wygląd ma, może jest jaka jest, ale kupę kasy wydasz, będzie przerąbane i nie będzie the best. O, lepiej kurczę, ej, furę kupisz taniej, mniej kasy w nią sadzisz, a jak kupisz furę za większe pieniądze, to za przeproszenie wydasz kasę i będzie chuj z tego. B M W sobie tu polatasz bokiem, nie nazywasz mnie kolegą. Ja tu jestem Patrix, lecę sobie bicie. To jest kurczę moja pasja i zajawka. To jest takie życie, rapowanie. Lecę sobie na spontanie. Przepraszam, że tu przeklinam, ale jakoś tak wyszło. Wszystkie ej wersy i rymy lecę tu z pamięci. Co mi tu się kurczę kręci. No i yo, to jest takie flow, przepraszam za beknięcie. Ej, ja się rozbiłem tutaj na zakręcie. Yo, yo, takie flow. Także dziękuję wam za wszystko, lecimy z tym dalej. Pozdrawiam serdecznie.